Zaczynam od kiełbasy, około dwieście gramów, w moim przypadku konkretnie dwieście dwadzieścia gramów. I jest to kiełbasa swojska, wiejska, taka własnej roboty. Kroję ją teraz w pół talarki. Jedną średnią cebulę obieram i kroję w pół talarki. Rozgrzewam patelnię i dodaję kiełbasę. Ja korzystam z patelni umożliwiającej smażenie beztłuszczowe. Kiełbasa ma tłuszcz w środku, on się wytopi i to w zupełności wystarczy. Zostawiam ją teraz na patelni na średnim ogniu, żeby się zrumieniła. Co jakiś czas mieszam, a sama w tym czasie szykuję ogórka i paprykę. Jeden ogórek mniej więcej o wadze kiełbasy, w moim przypadku również, yy, dwieście dwadzieścia gramów. Obieram ze skórki, a następnie kroję w półplasterki. Kiedy kiełbasa zaczęła się już rumienić, dodaję cebulę i smażę kilka minut, tak długo aż cebula się zeszkli. I na koniec czerwona papryka. Ja biorę marynowaną, żeby był lepszy smak i dodam ją rzeczywiście na samym końcu. Kroję ją w mniejsze kawałki, na przykład w paski. Sytuacja na patelni wygląda tak. Cebulka ładnie zmiękła, zaczyna się szklić. Teraz dodaję ogórek. Posypuję odrobiną ziół prowansalskich, mniej więcej jedna łyżeczka, taka niepełna. Oraz przypruszam pikantną czerwoną papryką. Ilość papryki według własnego uznania. Smażę nie za długo, tylko tyle, żeby ogórek lekko zmiękł, jakieś dwie trzy minuty. Dodaję paprykę, mieszam, wyłączam grzanie i gotowe.
Podaję na gorąco z pieczywem, z ziemniakami lub z ryżem. Naszym zdaniem najlepiej smakuje z ryżem lub z pieczywem i w tym wariancie najczęściej tę kiełbasę podaję.